Rynek uwielbia proste historie. Przez 2 lata wyglądało to tak. OpenAI prowadzi, Microsoft je finansuje, Nvidia zarabia, a reszta goni. Tylko ta narracja ostatnio się troszkę posypała. Google wróciło na scenę z impetem i z chipami i z nowym modelem Gemini. Nagle część inwestorów zaczęła mówić o przesądzonej dominacji, jakby AI było jakimś konkursem piękności, który wygrywa się jednym występem. Tymczasem prawdziwa wojna o sztuczną inteligencję cały czas trwa i nie toczy się na jednym froncie, toczy się na różnych całkowicie poziomach. W tym materiale chcę wam pokazać, gdzie są te walki, kto naprawdę ma przewagę i dlaczego dzisiejszy lider według narracji rynku, Google, może za kilka miesięcy znowu oglądać plecy rywali. Przewaga w AI jest dalej jedynie chwilowa. Najwięcej zyskują ci, którzy wiedzą, gdzie powstaje prawdziwa wartość. No to co? Zaczynamy. Partnerem odcinka jest XTB, a że kończy się rok, to jest jeszcze raz świetny moment, żeby przypomnieć Wam o wykorzystaniu rocznych limitów IKE i IKZE. Jak wykorzystacie te, to już w styczniu możecie użyć kolejnych, a jak tych nie wykorzystacie, to Wam przepadną na zawsze. Naprawdę nikt nie zadba tak dobrze o Waszą emeryturę jak Wy sami, a możecie to robić, inwestując bez podatku Belki, korzystając z kont IKE i IKZE, więc naprawdę nie ma na co czekać. Zakładajcie konta IKE i zakładajcie konta IKZE. Już. Teraz. Linki w opisie. Pips, pops, zium, bzium, cyk. Ha, proszę bardzo, jaka technika. Hops. I wszystko działa, wszystko się otwiera, można klikać, ile wlezie. Tu na przykład jest guzik, który mówi o tym, że drukarka jest podłączona do internetu, bo, moi drodzy, to nie jest jakaś tam drukarka. Drukarka HP Smart Tank 750 od partnera technologicznego tego kanału, czyli HP. I tu dokładnie jest tajemnica jej mocy, podłączenie do internetu.
Nie ma takich rzeczy.
Macie w domu sprzęty, które się podłączają do internetu tak łatwo? Na pewno nie. No, na pewno nie wszystkie. Więc możecie mieć jeszcze jeden. Drukarkę. Link w opisie. Kupujcie drukarki. 15% taniej z kodem CYMCYK15. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy Premium DNA, podobnie jak już prawie 4100 innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Dzięki za już 95 tysięcy ponad waszych subskrypcji. To dla nas wiele znaczy i już naprawdę niewiele do setki, więc jeśli jeszcze nie jesteście z nami, to kliknijcie suba teraz i pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać. Google wyszło ostatnio z cienia w tempie, którego chyba nikt się nie spodziewał, mimo że nagrywaliśmy materiały o tym, jak byli w dołku jako przegrani AI, że jednak warto się tym zainteresować. No ale z takiego tempa nikt się nie spodziewał. Technologicznie wskoczyli na poziom, który jeszcze niedawno wydawał się całkowicie poza ich zasięgiem, a inwestorzy wpadli w euforię. Tak wielką euforię, że część rynku zaczęła mówić o przesądzonej dominacji, jakby AI było jakąś dyscypliną olimpijską, w której rozdaje się medale po jednym biegu i wraca do domu. Tymczasem Wojna o AI dopiero się rozkręca. Po jednej stronie jest faktycznie Google z własnym stosem technologicznym i odświeżoną teraz nową pewnością siebie, a po drugiej stronie jest dalej OpenAI z dalej ogromnym wpływem na rynek, z partnerstwem z Microsoftem i armią inwestorów, którzy <laughs> ustawiają się w kolejce. I ten właśnie konflikt tych dwóch obozów będzie tematem tego materiału. Rozłożymy to sobie na czynniki pierwsze. Kto gra po której stronie, jakie interesy są za poszczególnymi firmami i dlaczego rynek tak mocno uwierzył w nagłe zwycięstwo Google. Przede wszystkim też, dlaczego ta wiara chyba może okazać się troszkę przedwczesna. Wojna Google kontra OpenAI nie toczy się na jednym polu. To nie jest prosty pojedynek dwóch modeli LLM. To jest starcie całych ekosystemów, które działają w zupełnie różnych warstwach rynku AI. Jeśli nie rozumie się tych warstw, to łatwo popłynąć z takimi powierzchownymi narracjami typu lepszy model zdecyduje o wszystkim. Nie. Nie zdecyduje. Oto trzy strefy, w których naprawdę rozgrywa się bitwa. Pierwsza warstwa to infrastruktura obliczeniowa i tutaj leżą wszystkie klocki, które mają czystą moc. GPU, TPU, specjalistyczne układy, optyka, chłodzenie, sieci, serwery. Innymi słowy wszystko, co decyduje o tym, jak szybko, jak tanio i na jaką skalę można trenować i uruchamiać modele AI. To jest warstwa, na której zarabia Nvidia, Broadcom, AMD, producenci serwerów, dostawcy chmurowi. To też miejsce, gdzie Google wspiera chipy zewnętrzne własnymi chipami TPU. OpenAI opiera się akurat głównie na GPU od Nvidia i od AMD. Druga warstwa to modele. To mózgi całej operacji. OpenAI ma swój GPT, Google ma swoje Gemini, Anthropic ma Claude'a, Meta ma Llamę. To tutaj decyduje się, kto ma najlepszą technologię, kto jest w stanie szybciej trenować swoje modele, kto ma lepsze dane i kto dostarcza produkt, który realnie rozwiązuje problemy użytkowników. I to właśnie w tej warstwie powstaje najwięcej medialnego hałasu, bo modele są jednocześnie najbardziej spektakularne i najbardziej widoczne dla opinii publicznej. Jest też trzecia warstwa – aplikacje. To tutaj z kolei są prawdziwe pieniądze. To narzędzia, interfejsy, agentowe systemy, produkty, które trafiają w ręce ludzi i firm. Dla Google to wyszukiwarka, reklama, Gmail, Workspace, Android. Dla OpenAI ChatGPT i różne API, które można wpiąć w dowolny biznes. Dla Microsoftu to Copilot zaszyty we wszystkich ich produktach. W tej warstwie liczy się dystrybucja, nie benchmarki. Liczy się nie kto ma użytkowników, tylko kto potrafi ich lepiej monetyzować. Dopiero gdy widzimy te trzy warstwy jednocześnie, to robi się jasne, gdzie biegnie linia frontu. Google i OpenAI nie rywalizują tylko modelem. Rywalizują stosami technologicznymi, siecią partnerów, integracją produktów, kosztami operacyjnymi w każdej z tych warstw. Dlatego jeśli ktoś próbuje oceniać, kto wygrywa w AI, patrząc na jeden fragment układanki, kto ma akurat lepszy model, To trochę tak jakby oceniał wyścig Formuły 1 po tym, kto akurat wszedł lepiej w jakiś jeden zakręt. No front walki jest jednak znacznie szerszy niż ten jeden zakręt. Więc zacznijmy go sobie teraz rozrysowywać. Zakręt po zakręcie. Pierwszy jest obóz Google. Jeśli spojrzymy na wojnę AI jak na wyścig zbrojeń, no to Google przyjechało na front z własną fabryką amunicji, własną logistyką i własnym transportem. Kompletny, pionowo zintegrowany ekosystem, który pozwala rozwijać modele, trenować je na własnym sprzęcie, jeśli zajdzie taka potrzeba, i natychmiast wypychać w produkty, które już są używane przez miliardy ludzi. Zupełnie inna filozofia działania niż w przypadku OpenAI. Google od kilku lat buduje modele językowe, ale dopiero w tym roku kolejne generacje Gemini ustawiły ich z powrotem w czołówce. Ważne jest to, że Gemini nie jest tylko pojedynczym modelem. To jest cała rodzina rozwiązań dopasowanych do różnych zastosowań, a to pozwala jednocześnie uderzać w segment premium, w zadania wymagające rozumowania, ale też w lekkie, mobilne zastosowania. Drugi filar tego wszystkiego to własna infrastruktura z TPU w roli jednego z koni pociągowych. I tu jest faktycznie przewaga Google. Podczas gdy reszta rynku korzysta głównie z GPU od Nvidia i AMD, to Google od lat inwestuje również we własne układy TPU. Co to daje mi w praktyce? No w teorii, no i zresztą też w praktyce, lepszą kontrolę nad kosztami i nad skalą treningu. Do tego możliwość budowania gigantycznych, spójnych klastrów obliczeniowych i pełną optymalizację sprzętu pod własne modele. No i co chyba najważniejsze, brak konieczności aż tak intensywnej walki na rynku o ograniczone dalej bądź co bądź zapasy GPU. To dlatego w ostatnich miesiącach rynek tak mocno kupił narrację o przewadze Google. Nie dlatego, że TPU są jakieś magiczne, tylko dlatego, że Google może w teorii stawiać klastry taniej i szybciej, zamiast czekać w kolejce dla komponentu od Nvidia. To trochę naciągane, bo i tak czekają, i tak potrzebują komponentów Nvidia, no ale do pewnego stopnia są niezależni. Trzeci filar siły Google to dostawcy infrastruktury w koszyku Google. I w tej układance ważną rolę odgrywają spółki takie jak Broadcom, jak Lumentum Holdings, jak Celestica czy jak TTM Technologies. Swoją drogą to właśnie też dlatego na tym etapie przynajmniej w publicznym portfelu emerytalnym, jaki dla Was prowadzę w XTB, jest obecnie ekspozycja na sektor półprzewodników, a nie na konkretne podmioty AI. Dostawcy kilofów i łopat wygrają niezależnie od tego, kto wygra w wyścigu w AI. Przyjdzie moment, co prawda, że momentum wzrostu nakładów inwestycyjnych CAPEX-u zacznie słabnąć i to będzie moment na zmianę sektora półprzewodników z takiego portfela na coś, co faktycznie zaczyna dominować w AI. No ale to nie jest jeszcze ten moment dla tego portfela. Do samego portfela dopłacamy 2,5 tysiąca złotych co miesiąc i jego cel jest prosty. Dowożenie wyniku, ale przy względnie ograniczonej zmienności, gdzie z założenia inwestycje nie są formą do tradowania. No w końcu emerytalny portfel. Na dziś są tam takie akcje jak GPW, MSCI, Asseco Polska i właśnie ETF na półprzewodniki. Taki portfel możecie sobie sami bez problemu odzwierciedlić, mając konto w XTB, i do tego możecie robić to bez prowizji, bo do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie nie macie żadnej prowizji. A jak dopiero zaczynacie, to pamiętajcie, że możecie też bez podatku Belki go odzwierciedlić, jak będziecie to robić przez konta IKE albo IKZE. No więc warto przez te konta. Zwłaszcza że do końca tego roku możecie wykorzystać jeszcze tegoroczny limit IKE i IKZE, więc nie czekajcie, po prostu zakładajcie konta emerytalne. Linki oczywiście w opisie materiału. Wspomnieni przeze mnie producenci i projektanci sprzętu, których technologie są niezbędne do budowy dużych klastrów obliczeniowych Google, to są firmy dostarczające przeróżne komponenty. Czy to optyczne, czy moduły komunikacyjne, czy układy, które spajają setki tysięcy chipów w jedną działającą całość. I Google nie robi wszystkiego samodzielnie, ale wszystko projektuje tak, żeby było szyte pod ich własne potrzeby. Broadcom to najważniejszy partner technologiczny w tym zestawieniu. Współprojektuje z Google układy TPU, Google daje architekturę, a Broadcom dostarcza własność intelektualną potrzebną do tego, żeby fizycznie ułożyć tranzystory. I do tego daje też technologię szybkiego przesyłania danych między chipami. Bez Broadcomu Google nie miałoby swoich autorskich procesów do AI. Jest też Lumentum Holdings, producent komponentów optycznych i fotonicznych, czyli na przykład laserów albo przełączników światłowodowych. Google jako jedna z pierwszych firm na świecie zastąpiła w swoich centrach danych tradycyjne przełączniki elektryczne przełącznikami optycznymi. No i Lumentum dostarcza właśnie takie technologie, które pozwalają tysiącom chipów TPU komunikować się ze sobą za pomocą światła. I to jest kluczowe dla szybkości trenowania modeli, takich jak Gemini. Jest też TTM Technologies, producent zaawansowanych obwodów drukowanych. Serwery AI wymagają niesamowicie skomplikowanych płyt głównych, które muszą być odporne na bardzo wysokie temperatury, mieć wiele warstw i zapewniać idealny przepływ sygnału. TTM produkuje te zielone płytki, na których Google montuje swoje TPU. To jest ta oś firm ściśle współpracujących z Googlem. Dlaczego to ważne, to zaraz Wam pokażę na przyszłych wykresach. Ale do tego wszystkiego trzeba jeszcze dodać czwarty filar. Natychmiastową dystrybucję do użytkowników. To jest element, którego nie da się podrobić, bo Google ma wyszukiwarkę, ma Gmaila, ma YouTube'a, ma Androida, ma mapy, ma szeroką przestrzeń do pracy w internecie. Każdy z tych produktów jest gotowym kanałem sprzedaży, w teorii, dla modeli AI. Gdy Google wypuszcza nową wersję Gemini, to nie musi zastanawiać się, kto tego użyje. Oni po prostu wciskają to do produktów, z których korzysta już praktycznie każdy użytkownik internetu. No i efekt jest taki, że Google nie musi wygrać całej wojny, żeby zarabiać już obecnie ogromne pieniądze. Ich modele są częściowo natychmiast monetyzowane przez już istniejące produkty, no a każda poprawa jakości automatycznie przełoży się też w teorii na lepszą strukturę przychodów. Ten obóz ma więc cztery przewagi. Własny sprzęt, własne modele, własną dystrybucję i przewidywalne finansowanie. No więc nic dziwnego, że rynek tak łatwo kupił narrację o nagłym zwycięstwie Google.
Ale to dopiero połowa tej historii. Obóz OpenAI wygląda inaczej. To nie jest jedna korporacja z szeregiem popleczników, jak Google, tylko pewien sojusz różnych interesów. Sojusz laboratoriów, dostawców chmury, producentów chipów i sojusz kapitału, który to wszystko zasila. Na papierze wygląda to mniej elegancko niż taki pionowo zintegrowany Google. W praktyce sprawia to, że ten obóz jest znacznie mniej oczywisty niż chciałby to przynajmniej widzieć rynek, przynajmniej w tym momencie. W centrum stoi samo OpenAI. To tutaj powstają modele GPT, to tutaj buduje się know-how, który przez kilka lat nadawał tempo całej branży. To nie jest klasyczna spółka produktowa, to raczej hybryda laboratorium badawczego i do tego firmy technologicznej, która musi jednocześnie dowozić przełomowe modele i udowadniać, że da się na tym zarabiać. Najważniejszym partnerem tego obozu OpenAI jest Microsoft. Oni posiadają ponad 25% udziałów w OpenAI, to oni dostarczają ogromną część infrastruktury obliczeniowej, to oni integrują modele w swoich produktach i to oni pomagają w finansowaniu całej tej operacji. Ta współpraca działa w dwie strony. OpenAI dostaje dostęp do gigantycznej chmury i stałego finansowania, mając za sobą Microsoft, a Microsoft dostaje przewagę produktową w Copilocie i całym pakiecie 365, no a także w Azure dla klientów biznesowych. Do tego dochodzą jednak też inni operatorzy mocy obliczeniowej, jak na przykład Oracle, którzy sprzedają moc pod inferencję dla modeli OpenAI. Ta sieć partnerów, no bo to nie jest tylko Oracle, to nie jest tylko Microsoft, to jest realny, ale rozproszony fundament obozu OpenAI. Współpraca z Oracle swoją drogą w ogóle jest ciekawa w tym wydaniu, bo Oracle teoretycznie konkuruje częściowo z Microsoftem, ale popyt na ChatGPT był tak ogromny, że Microsoftowi po prostu skończyły się serwery. No to też pokazuje skalę zapotrzebowania na OpenAI. Tam, gdzie Google z kolei opiera się do pewnego stopnia na własnych chipach, na TPU, tam obóz OpenAI stoi na barkach producentów GPU, jak Nvidia, jak AMD. No więc tu przewagi faktycznie próżno szukać. Istotną rolę odgrywają jednak też aplikacje i cały ekosystem budowany na modelach OpenAI. Google ma swoje produkty konsumenckie, to prawda, ale obóz OpenAI ma znacznie bardziej otwarty ekosystem. Z jednej strony jest ChatGPT, który jest taką konsumencką twarzą rewolucji AI, ale z drugiej strony są też API, na którym tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy firm już buduje swoje aplikacje, automatyzuje swoje narzędzia, tworzy narzędzia dla programistów, tworzy systemy do obsługi klienta czy wewnętrzne rozwiązania w korporacjach. Dla tego obozu ważna jest jedna rzecz. Im więcej firm oprze swoje procesy na modelach OpenAI, a już to robią, tym trudniej będzie im przesiadać się na kogoś innego, tylko dlatego, że akurat jakiś model jest minimalnie tańszy albo ma minimalnie lepszą realizację w określonym, konkretnym typie zadań. Więc ciężko powiedzieć, że Google ma tu jednoznaczną przewagę. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze coś, czego w Google akurat nie widać, bo jest to presja finansowania. Obóz OpenAI działa jak startup na sterydach. Musi jednocześnie finansować ekstremalnie drogi trening modeli, rozwijać produkty, bronić pozycji technologicznej i tłumaczyć inwestorom, że w tym wszystkim jest ścieżka do zysków. Po prostu odległa. To jest spore ryzyko. Ale to jest też spory potencjał. Jeśli monetyzacja i adopcja AI będą wystarczające, to obóz OpenAI może okazać się znacznie bardziej dochodowy niż dzisiejszy konsensus to zakłada. Jeśli nie, to inwestorzy mogą coraz mniej chętnie wykładać kasę na OpenAI, jasne, no ale na razie takiego ryzyka jednak nie ma. Obecne prognozy, kiedy inwestorzy i tak wykładają pieniądze, mówią o tym, że OpenAI zacznie generować gotówkę dopiero w 2030 roku. Więc jeśli OpenAI uda się zaskoczyć tu pozytywnie, może dowieźć gotówkę w 2029 roku, to już wygra w tej narracji. Jak na razie tam o kasę nie ma się co martwić, zwłaszcza przy wejściu SoftBanku, który wspiera mocno obóz OpenAI. Zainwestowali w tę spółkę ogromne pieniądze, dziś mają około 10-11% udziałów i odgrywają przede wszystkim rolę takiego dostawcy kapitału i strategicznego inwestora. Więc Google gra w tę grę jako jeden super gracz. Obóz OpenAI gra jako koalicja podmiotów. I wbrew pojawiającej się w sieci opinii, na którą trafiłem, że ChatGPT walczy z całym światem tak naprawdę, to nie jest takie proste rozumowanie. ChatGPT jednocześnie w teorii walczy z całym światem, ale jednocześnie wspierany przez cały świat. I raz w tej narracji wygrywają zwolennicy Google, raz zwolennicy OpenAI. Zerknijmy sobie teraz na dwa koszyki spółek. Pierwszy to są firmy technologicznie powiązane z ekosystemem Google. Dostawcy infrastruktury pod TPU, kluczowe komponenty do ich serwerów, elementy optyczne, elementy sieciowe potrzebne do budowy ich klastrów. Drugi koszyk to spółki, które korzystają głównie na sile obozu OpenAI. Szeroko rozumiana infrastruktura GPU, partnerzy chmurowi, duzi inwestorzy. Przez bardzo długi czas te koszyki poruszały się w miarę podobnie. Rynek grał pod szeroko rozlaną historię, że AI rośnie, więc rośnie wszystko dookoła AI. Od pewnego momentu te linie zaczęły się rozchodzić i to mocno. Koszyk powiązany z Google zaczął iść wyraźnie w górę, koszyk powiązany z OpenAI wypadał trochę słabiej. Co tak naprawdę zobaczył rynek? No zobaczył i uznał w sumie, że Google wróciło do gry w modelach w sposób bardziej spektakularny niż ktokolwiek oczekiwał. Premiera Gemini trzeciej generacji działa jak taki zimny prysznic dla innych. I raptem z technologicznego outsidera w narracji Google stało się kandydatem do tytułu lidera, albo w ogóle w niektórych głowach do kogoś, kto już wygrał. I do tego pojawiła się narracja o przewadze kosztowej, no czyli teza, że Google jest w stanie trenować modele taniej dzięki własnym chipom TPU. Dla inwestorów to brzmi jak sygnał, że Google może w długim terminie generować modele szybciej i taniej. No a rynek kocha takie proste narracje, że jeśli Google może dowozić topowy model na własnym sprzęcie, to firmy współpracujące z Google mają przed sobą większy i stabilniejszy strumień przychodów. I w praktyce wystarczyło kilka mocnych tygodni takiej narracji, żeby różnica między tymi dwoma koszykami zaczęła wyglądać, jakby lider już wygrał. Ale to naprawdę nie jest takie proste. Poprzedni wykres, który widzieliście, nie mówi o tym, kto wygrał wojnę o AI. On mówi jedynie, czego dzisiaj rynek się spodziewa. Pokazuje, gdzie popłynął kapitał, które firmy dostały bonus za narrację, gdzie inwestorzy zaczęli stawiać zakłady pod scenariusz dominacji Google. Ale ta obecna euforia wokół Google jest lekko przesadzona. I mówię to ja, osoba, która Wtedy przy tych odcinkach mówiła wam, że Google jest skrajnie niedoszacowany, jeśli chodzi o ich możliwości AI. No teraz mówię, że Google jest trochę przeszacowany w kontekście tej narracji. Jasne, technicznie Google zrobiło ogromny postęp. Gemini trzeciej generacji naprawdę dowiozło. Tylko rynek ma tendencję do popadania w skrajności. Przez rok Google było przegranym AI. Teraz nagle mówi się o nieuniknionej dominacji. To nie jest konkurs piosenki, który wygrywa się raz na zawsze. Część tej euforii wokół Google opiera się na pewnych uproszczeniach, które nie trzymają się realiów. Po pierwsze, przewaga kosztowa to nie jest jakiś magiczny miecz wygrywający bitwy. Narracja typu, że Google wygra, bo może taniej generować odpowiedzi w Gemini, brzmi sensownie, ale w technologii, zwłaszcza w technologii, koszty rzadko są czynnikiem decydującym o dominacji. Telefony Apple nie są tańsze od innych. GPU Nvidia nie jest tańsze od innych. W AI jest dokładnie tak samo. Wygra ten, kto finalnie będzie dostarczał lepsze modele do danych zastosowań i najskuteczniej osadzi te modele w jakichś monetyzowanych produktach. Koszty nie są tu aż tak ważne. Po drugie, TPU nie są przewagą z definicji. Rynek zachował się trochę, jakby Google nagle odkryło tajny sposób trenowania modeli. Tymczasem TPU Google'a istnieje od lat. Różnica jest prozaiczna. Google ma ogromny, świetnie spięty klaster obliczeniowy, który pozwala pompować w model gigantyczną wartość mocy obliczeniowej. Ale to nie chip sam w sobie daje przewagę, tylko skala infrastruktury. I to jest przewaga, którą mogą dogonić inni gracze. Wystarczy, że ruszą pełne treningi na nowych platformach Nvidia GB200 NVL72. A to będzie się działo już niedługo. Po trzecie, jakość modeli nie jest stała w czasie i to jest największa pułapka. Rynek zachowuje się, jakby przewaga Gemini była betonowa. Tymczasem historia AI pokazuje, że przewaga w modelach jest chwilowa. OpenAI, Anthropic, Meta i reszta też potrafią wypuszczać nowe generacje, które w kilka tygodni raptem zmieniają układ sił totalnie. Dzisiejszy lider nie musi być nawet liderem za 2 miesiące, a co dopiero za 2 lata. Rynek zdaje się trochę o tym zapominać. I po czwarte, Google może dowozić model, ale nie musi dowozić produktu. To jest słaby punkt, którego rynek nie lubi widzieć. OpenAI żyje z wdrażania rozwiązań u klientów. Google integruje je w swoich gigantycznych produktach. I choć ta dystrybucja jest ogromną przewagą, jasne, to ma też pewne wady. OpenAI tworzy realnie produkty od zera. Każda nowa forma wdrożonej monetyzacji to dodatkowy strumień przychodów. Google z kolei, integrując AI w swoich usługach, jest przynajmniej częściowo skazany na kanibalizację innych swoich usług. Przynajmniej częściowo. Rynek zakochał się w narracji, która jest prosta, ale niepełna, bo Google dowozi świetne rezultaty. To fakt, ale część euforii wynika bardziej z emocji niż z analizy strukturalnej tego rynku. Google nie rozwiązało wszystkich problemów branży, Google nie zmonopolizowało modeli, Google nie zamknęło drzwi innym. Google zrobiło świetny krok, który rynek przeliczył Ale trochę jakby było to 5 kroków naraz. Dlatego ja z wielkiego byka Google, no może nie stałem się niedźwiedziem, ale stałem się trochę neutralny obecnie co do Google. Ważne pytanie brzmi teraz, co dalej może zrobić obóz OpenAI? No bo jeśli znowu zaskoczą swoją odpowiedzią, to ten wykres, który widzieliście, może znowu bardzo szybko zmienić kierunek. Po stronie technologii OpenAI wciąż ma ogromne doświadczenie, którego nie da się odtworzyć samymi pieniędzmi. Przez lata to oni ustawiali tempo całej branży, a wiedza o trenowaniu modeli to jest realna fosa firmy. Do tego dochodzi kluczowy fakt. Większa moc obliczeniowa cały czas daje przewidywalnie lepsze modele LLM. W efekcie nowe generacje klastrów NVL72 od Nvidia są dla OpenAI szansą na bardzo szybki rewanż i bardzo szybkie ponowne zachwianie obecną narracją. Kiedy OpenAI i inne startupy z branży zaczną trenować swoje modele na najnowszym sprzęcie Nvidia, który jeszcze nie zdążył się tak naprawdę u nich rozgościć, to może znowu dojść do bardzo szybkiego i bardzo zaskakującego przetasowania w rankingu najlepszych modeli LLM. Jeśli miałbym w ogóle jednym zdaniem zamknąć cały ten materiał, no to brzmiałoby ono tak. Google ma naprawdę świetny moment. Ale to nie jest ta część filmu, w której wjeżdżają napisy końcowe. Gemini trzeciej generacji ustawił narrację na korzyść Google'a. Dał im technologiczne momentum, pokazał, że wieloletnie inwestycje w TPU i w własną infrastrukturę zaczną procentować. Rynek to kupił. Super, koszyk spółek powiązanych z Google dostał impuls wzrostowy. Ale to jest wciąż jeden etap wyścigu. Wojna AI nie rozstrzyga się jednym modelem, jednym benchmarkiem ani jedną konferencją. To jest starcie dwóch gigantycznych, nawet większej ilości niż dwóch, ekosystemów, które działają inaczej, mają inne przewagi i inne słabości. Klucz w tym wszystkim jest prosty. Przewaga w AI obecnie jest chwilowa. Nikt nie ma żadnej gwarancji, że Google utrzyma prowadzenie. Tak samo jak nikt nie ma prawa ogłaszać porażki OpenAI tylko dlatego, że rynek na moment przekręcił się w inną stronę. Najrozsądniejsze podejście to nie jest w tym wypadku szukanie jednego zwycięzcy, tylko zrozumienie, gdzie naprawdę powstaje wartość. Bo niezależnie od tego, kto dowiezie kolejny przełom, to mogę Wam zagwarantować, że rewolucja AI dopiero wchodzi na wyższe obroty. My jesteśmy w pierwszych minutach tego wielkiego meczu. I w całej wojnie Google z OpenAI nie chodzi o to, kto ma dziś szybszy model. Chodzi o to, kto zbuduje pełny system, od chipów przez model po końcowego użytkownika. Prawdziwa bitwa toczy się w infrastrukturze, w integracjach i tym, czyj ekosystem będzie stawał się bardziej niezbędny. I tu nie wygra jeden podmiot. Końcowy rynek będzie podzielony między kilku graczy. Przynajmniej taka jest moja wizja tego rynku. No, a jeśli jesteście chętni na więcej takich różnych szczegółów i przemyśleń o sektorze AI i o spółkach, które na nim działają, to zachęcam już do sprawdzenia wersji premium DNA Rynku, z której regularnie korzysta prawie 4100 już innych inwestorów, którzy codziennie dostają różne przemyślenia o rynkach, o gospodarce, o spółkach, ode mnie i całego naszego zespołu DNA, a także mają możliwość podglądania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach łącznej wartości ponad 6 milionów złotych. Duże pieniądze, które dają duże emocje, ale gwarantuję, że przede wszystkim dają jeszcze więcej nauki. Więcej na temat znajdziecie na stronie premium DNA rynków.pl. Link jest oczywiście w opisie tego nagrania. W tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.